Witam Was serdecznie, z tej strony Czerwiec i dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć troszeczkę o grze Fortnite, w którą zacząłem grać od jakiegoś czasu, ponieważ mój syn namówił mnie, żebym grał razem z nim i trochę mnie ta gra powoli zaczęła wciągać, ponieważ jest dużo osób, które zaczynają lub chcą zacząć, ale nie wiedzą jak, boją się, że nie będą wiedzieć co, jak, gdzie, z czym, to postanowiłem, że nagram właśnie dla tych osób takich początkujących, albo które chcą dopiero zacząć grać, nie wiedzą dokładnie jak, na czym to polega. Krótki taki poradnik, od czego w ogóle zacząć. Generalnie najlepiej zacząć niestety od karnetów, tak? Czyli w momencie, kiedy zaczynamy swoją przygodę, no to tutaj niestety musimy zaopatrzyć się w jakiś karnet. I teraz jeśli chodzi o karnety, to w sklepie czy jest dużo karnetów, mamy jakby 5 rodzajów. Pierwszy karnet, karnet bojowy, później jest karnet OG, karnet muzyczny, karnet Lego oraz tak zwana ekipa Fortnite, która jakby łączy wszystkie te karnety w jedno, tak? Czyli kupując tą ekipę mamy, oczywiście levelując, czyli grając naszą postacią, zdobywamy wszystkie rzeczy z tych czterech karnetów. Różnica między nimi jest tylko taka, że do ekipy, aby dołączyć, musimy wrzucić naszą kartę kredytową, ponieważ jest to płatna subskrypcja, która kosztuje 42,49. W zamian za to, tak już powiedziałem wcześniej, dostajemy wszystkie karnety, 1000 fałdolców co miesiąc, wszystkie rzeczy z tych poszczególnych karnetów oraz oczywiście coś tam z ekipy, czyli na przykład w tym miesiącu jest to Dur Taisho, plecak i kilof oraz jakaś przepustka do Rocket, jeżeli ktoś gra. Natomiast jeżeli zaczynasz i nie wiesz, czy faktycznie ta gra ci się spodoba, będzie dla ciebie, to proponuję kupić na sam początek karnet bojowy. Dlaczego? Dlatego, że karnet bojowy, jeżeli już go się kupi, też zawiera bardzo fajne skiny i inne ciekawe rzeczy. I mało tego, można na nim zarobić też fałdolce. Na przykład ja tutaj właśnie jakby maksując ten karnet mam 1100 fałdolców i mało tego, jeżeli ten karnet skończy się tego 21 drugiego, to ja kolejny karnet mogę kupić za te fałdolce, tak? Czyli to jest właśnie ta różnica pomiędzy tymi karnetami, pomiędzy tym zwykłym karnetem tej epaki, tej ekipy, a pomiędzy tymi karnetami. Tak, na przykład mogę wejść w karnet OG, klikam sobie zdobądź i widzicie, że mogę to zrobić 42 zł sobie po prostu kupić, albo mogę wrzucić ten karnet OG za 1000 fałdolców, tak? Czyli tutaj dalej jest ta ekipa jako taki powiedzmy pas comiesięczny, albo 1000 fałdolców. Oczywiście w sklepie możecie kupić też te fałdolce, nie ma najmniejszego problemu. 1000 fałdolców kosztuje 36,99, tak? Tak więc od tego trzeba zacząć, wydać trzeba 36,99 na 1000 fałdolców i kupić sobie któryś z tych karnetów, o których mówiłem. Może to być karnet OG, muzyczny, karnet Lego, zależy, co chcecie grać. Karnet bojowy jest do większości map używanych do grania tutaj do Fortnite. Tak, no bo możecie kupić sobie tą ekipę za 40 tam parę złotych, 2 złote, tylko że tutaj musi być karta. Tutaj wystarczy te 1000 fałdolców kupić za pomocą blika, jakiegoś przelewu, cokolwiek i pamiętajcie, że kiedy ten karnet już tam dosyć mocno wymaksujecie, na przykład jak ja tutaj na 100 punktów, no to za 1000 fałdolców będziecie w stanie kupić kolejny ten karnet, tak? Czyli jakby grając ten karnet sam się będzie co miesiąc nabijał i wystarczy, że tylko raz wydacie 32 zł, a nie 42 zł co miesiąc. Tak więc na pewno się opłaca i opłaca się grać. Kolejną rzeczą jest wbijanie leveli. Tak, ja tutaj widzicie mam 115 poziom. Teraz jak robić, żeby wbijać level? Oczywiście najprościej mówiąc trzeba grać. I tutaj na dole macie, jak widzicie, dużo, dużo map. Możecie sobie przypisać swoje ulubione. Najczęściej używane jest oczywiście Battle Royale, który jest sezonowy. W tym momencie jest to kolejny sezon. Oryginalny, tak, czyli OG, tak zwana gra rankingowa, lub też OG sezon pierwszy, jest to oryginalny Fortnite, to jest pierwszy sezon, który wychodził, tam dużo rzeczy jeszcze nie można robić, na przykład jeździć samochodami nie można, ale jest już budowanie i nie ma wszystkich broni, natomiast jakby ten Battle Royale to jest ostatni, najbardziej aktualizowany i wspierany przez Epic Games plansza level, gdzie można oczywiście grać i cały czas zdobywać te poziomy. Linia ognia też jest na razie na wczesnym dostępie. Linię ognia też warto grać, jest zdecydowanie szybszą rozgrywką. Tutaj linia ognia trochę wygląda inaczej niż Battle Royale. Tutaj po prostu możemy grać albo solo w palach, w czwórki, w teamy, on nas wtedy dobiera. No i ostatni, który przeżywa, wygrywa. Ostatnia ekipa, która przeżywa, wygrywa. Oczywiście tutaj w międzyczasie zbieramy w skrzynkach bronie. Ja tutaj postaram się też gdzieś tam nagrać takiego Battle Royale'a któregoś dnia. Zobaczycie wtedy, jak to wygląda. A dzisiaj może po prostu zagramy też w linii ognia. Natomiast wracając jeszcze do innych rzeczy, zobaczcie, tutaj mamy dzieło Epików, czyli to są jakby plansze, które robi sam Epic Game. Natomiast tutaj dalej możecie zobaczyć też plansze twórców, tak, czyli wybierając na przykład taką planszę jak, nie wiem, tam Tom albo Tom, albo jakąś inną, to są plansze robione przez innych użytkowników, tak? Ja na przykład bardzo często gram w tą 600 plus leveli do expa.
Wybieram czasami te plansze, ponieważ one dają dużo więcej expa, czasami to są jakieś bugi, glitche, inne tego typu rzeczy, które na przykład pozwalają wbić te parę leveli nawet będąc AFK. Na przykład tutaj na samym początku skacząc wbijamy sobie levele i można wtedy sobie pójść coś innego porobić, zostawić komputer, laptopa, konsolę i tutaj same levele się wtedy nabijają, tak? Więc jest takich kilka plansz, gdzie po prostu się to opłaca. Natomiast jeżeli chcecie po prostu sobie pograć, postrzelać, no to wtedy wybieramy linię ognia, Battle Royale, ewentualnie któryś z tych OG, grę rankingową czy nie rankingową, wtedy zdobywamy właśnie rankingi. Ja na przykład mam platynę w linii ognia, tak, jest to no, prawie że środkowe, platyna dwójka, jeszcze jest platyna trójka, później diament, elita, unreal i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze z takich ciekawszych rzeczy? No, zdobywając wraz ze wzrostem tych leveli, oczywiście odblokowujecie sobie dodatkowe rzeczy w waszym karnecie, tak? Czyli jeżeli mamy karnet, to tutaj możecie zobaczyć, że grając ten karnet zdobywacie sobie jakieś tutaj ciekawe itemki, przedmioty, tak wspomniałem też wcześniej, nawet V-dolce, tak? No i w momencie, kiedy ten karnet zapełnicie, no to możecie sobie wtedy w szafie, bo tak się nazywa tutaj jakby zarządzanie naszą postacią, wybrać, jaką chcecie postać, czy ma być to Snoop Dogg Mikołaj, czy ma być to Baymax z waszej kreskówki jakiejś ulubionej, czy może być to nawet Godzilla, czy jakaś tam Róża Zmierzchu, czy tam cokolwiek. Wybór jest naprawdę spory, jeżeli zaczniecie grać i tych skinów zdobywać więcej, tym lepiej dla was. Dodatkowo jeszcze każdy skin ma takie trzy kropki. Wybierając te trzy kropki, możecie edytować style i na przykład możecie zrobić sobie ją, nie wiem, czarną albo tutaj jakąś taką, o, inną, tak? Tylko tutaj też trzeba zdobyć super poziomy, czyli jeszcze muszę parę leveli nabić, żeby odblokować jej styl. Tak, tutaj tak samo dotyczy się tego gościa. Tutaj jest bez maski, tu jest z maską, więc jak chcecie taką postać, możecie sobie wybrać. Później wybieracie sobie, co ma mieć na plecach, czy ma mieć jakiegoś pluszaczka, czy ma mieć gitarę, czy ma być jakieś inne skrzydła. Tak, wybór tutaj jest oczywiście wasz dowolny, tylko nie wiem, dlaczego ja sobie zmieniłem, bo chcę grać tą postacią. I tutaj wtedy mamy skrzydła. Cienie róży, czyli czym atakujemy, jest to nasza podstawowa pierwsza broń, którą możemy rozbijać i zbierać różne drobne rzeczy. To jest marionetka, czyli nasz spadochron, kiedy jesteśmy zrzucani. Butów na razie, jak widzicie, nawet ja też nie mam. Jest to zazwyczaj po prostu, są to jakieś rzeczy, o, tutaj mamy emotki, malowania do pistoletów, muzyka w lobby, zdjęcie, kiedy nam się ładuje gra, tak? To są takie generalnie rzeczy. No i tak na tym polega cały, powiedzmy, Fortnite, czyli takie całe pierwsze jakby zapoznanie z tą grą, więc najważniejsze to jest wbijać level. I teraz Chciałbym wam pokazać, jak wygląda linia ognia, dlatego że ona jest z tych szybszych rozgrywek, tak przynajmniej mam taką nadzieję. Możecie sobie wyłączyć lub włączyć też, czy ma być to publiczna gra, czy też nie, natomiast Fortnite, ten linia ognia jest tylko i wyłącznie grą publiczną, rankingową, więc inaczej się nie da w nią grać. No dobrze, słuchajcie, ja wam pokrótce powiem, na czym tutaj ta linia ognia polega. No dobra, moi drodzy, a tymczasem zaczniemy sobie grać w Horizon 10, czyli właśnie w linię ognia. Na czym polega ta gra? Ta gra polega na tym, że mamy 7 rund, mamy dwie ekipy po 5 osób, jedna ekipa broni, druga ekipa podkłada ładunki wybuchowe. Wygrywa ten, kto albo rozbroi ładunek, albo zlikwiduje drużynę przeciwną, która nie zdąży podłożyć ładunku, lub jeżeli podłoży, to też go trzeba rozbroić. Mamy dwa punkty podkładania, jest to punkt A i B, czyli tak mówiąc potocznie rusz B, rusz A. No i tutaj po prostu jest to bardzo fajna, szybka rozgrywka.
Ja nie 30 minut przed pracą.
Tak, jedyna pół godziny przed pracą dokładnie, więc najdłużej trwa tutaj dobieranie, a później no to już szereg różnych kombinacji, ukrywanie się, podkładanie. No i też czeka nas pewnie zaraz wybór dodatkowych itemków.
Na początku mamy 800. I chciałem jeszcze zauważyć poprawkę, że nie mamy 7 rund, to tutaj
7 wygrań.
stopy.
Dokładnie. Oj, coś kiepsko, bo u nas jest tylko trójka. Z tego co widzę. To może jest szybka rozgrywka.
A nie.
Dokładnie. Teraz w pierwszej rundzie wybieramy, czy blokujemy sobie dodatkowe gadżety. Jest to mina, którą możemy podkładać, bańko granat, którą powinniście też znać z innych map, granaty odłamkowe, granat impulsowy i granat zwiadowczy. Sobie
Ja który właśnie wziąłem to jakby na tam kilka metrów
pokazuje pozycję wroga, tak? No, dokładnie. No, czekamy teraz na resztę. Na samym początku zaczynamy z podstawowym wyposażeniem, czyli tylko z pistoletem.
ewentualnie możesz za 800 dolarów, każdy ma 800 dolarów. Możesz kupić sobie.
O, to ich jest trzech. Oła, ale tak będzie, coś mi się wydaje, że kiepsko. Na samym początku mamy fazę zakupów. Klikając F albo nie wiem, na konsoli pewnie coś innego, możemy kupić sobie na przykład osłonę i za każde zabijanie, wygraną, likwidację i tak dalej możemy sobie kupić dodatkowe wyposażenie. Na samym początku niestety jest to tak 800 z tej, nie wiem, waluty. No i my jesteśmy teraz drużyną broniącą, czyli musimy albo zlikwidować szybko drużynę przeciwną, albo zlikwidować i rozbroić, jeżeli by zdążyli podłożyć ładunek, prawda?
Tutaj są jak coś. Są na B. Tak. Dobra, chyba poszli na drugą. Nie. Coś dziwne, bo ja tutaj trafiam, trafiam i nic to nie wychodzi. I pozabijali mnie. Coś jest tutaj nie tak z nimi chyba. Wszyscy są tam. O, dobra. Pięknie, wygrane.
To mamy
Elegancko. No i teraz za to, że pozabijałem, mam trochę więcej pieniędzy, więc mogę sobie na przykład kupić karabin szturmowy, nie wiem, egzekutor i dwie osłony, dodatkowo jeszcze granat błyskowy, dymny lub minę. Kupię sobie minę. Pamiętajcie, że tabem, nie wiem jak jest na konsoli, możecie zmienić swoje wyposażenie.
Tu macie
A pod Q macie też kto ile co zdobył, jakie punkty i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie, dokładnie tak.
nie tak się. Oni są na B. Pro jest taki
Na razie. Dobra, są tutaj.
A, jeden mi zabił, jest na A.
Jeszcze dwóch się zostało.
Tak, jeden na A jest.
Czekam, bo muszą podnieść urządzenie tak czy inaczej. Jeżeli go nie podłożą, no to i tak przegrają. Więc czekam tutaj, aż ktoś przyjdzie po urządzenie, ale nikogo nie ma. Już dwie osoby wyeliminowane, więc jeszcze jedna. Jeszcze jedna się gdzieś chowa. Chyba że nie gra.
Ale takie chowanie nic mi się nie.
Ktoś strzelał, także pięknie. Mamy to.
To ja przez mój błąd bo chciałem powiedzieć się tą tą na.
No dobrze, czyli tak, jeżeli przeżyliśmy, to nie tracimy swojego wyposażenia. Mam pełną osłonę, mam karabin, mogę sobie kupić dwie miny. Pamiętajcie, że możecie mieć tylko jedno wyposażenie. Jakbym wziął teraz coś innego, to by mi to zamieniło. Biorę granat dymny, granat błyskowy. Zmieniam sobie wyposażenie, żeby było mi łatwiej.
I idziemy dalej działać.
Kogo nie?
Dobra, masz gdzieś tam coś na kogoś na A? Na B nie ma nikogo, to wszyscy są na A w takim razie. Można iść od tyłu i spróbować ich... No. Ale mnie załatwił, tutaj jest na magazynie. Akurat miałem przeładowanie, za to jest za magazynem, tutaj za tym czerwonym, wiesz? Właśnie tu gdzieś był, chyba że skoczył, albo jest na górze, patrz, dawaj go. Pięknie. Elegancko. Się nie spodziewał się chyba. Nie, nie spodziewał się, że ktoś go weźmie, wiesz, że tak powiem, od tyłu nieładnie, prawda? Dobra, biorę dalej mój swój karabin szturmowy, ponieważ przegrałem. Dałem się niestety zaskoczyć, także o, tutaj mam nawet, patrzcie, pistolet maszynowy i nie mogę wziąć więcej, muszę mieć tylko, chyba że dało się zamienić za pistolet, też się nie da, tak więc widzicie. A ja nie mam, bo tu tak.
Na. Bo na nie.
No to są na B w takim razie, tam już zaznaczają nam takimi znacznikami, że są na B, widzicie?
Jest jeden tutaj na A. Ach.
Hey, I keep.
Tam jeden typ na A siedzi.
Gdzie jest dokładnie? Na A?
Tam siedział.
Schowany do... Ale gdzie teraz jest? Po prawo? No i koniec, elegancko. Piąteczka. To i kampuje, ale nic mu to nie daje. No i super. Faza zakupów. Wezmę sobie jeszcze dwie miny. Granat dymny, błyskowy, wydam pieniążki. Elegancko, pieniążki kochane. Hajs się zgadza. A ja sobie pójdę chyba pójdę sobie na środek. Pójdę sobie na środek i tam będę kampował. Może znowu tam ktoś pójdzie na górę.
Patrz.
Nie. Zaznaczają. Ojej, ale tam mają problemy.
Na B?
Nie.
Masz tam kogoś? Dobra, tutaj ktoś był, bo...
O, ale to akurat wpadł na mnie.
Tak?
Tak, to jest wygrana oczywiście, ale...
O, i następny poziom wbiłem. Elegancko.
O.
Nie no, generalnie to tak w miarę łatwa teraz rozgrywka, no bo niestety jest ich tylko trzech, także trójka. No, pięknie, pięknie.
Tak, to jest 10.
A ja mam dwie tylko eliminacje, dwie, trzy, cztery asysty i dwa dedy zaliczyłem, także no niestety nie jest to tak jakoś super też. No ale
Teraz wszyscy na A.
na razie nikogo tutaj nie widzę.
Aha.
Podłożyło urządzenie.
No to jest. Ale...
Pamiętajcie, bo to jest akurat fajny trik, że jeżeli was nie widać, to oni też nie wiedzą, gdzie mają strzelać. Także to akurat była dobra decyzja. Teraz mamy zmianę zakupów, Boże, zmianę stron, czyli my podkładamy. No dobra, to spróbuj podłożyć. Granat dymny. Akurat widzicie, ja zrzuciłem granat dymny i zacząłem rozbrajać. Bez rzucenia granatu nie powiodłoby mi się, po prostu by mnie zastrzelili. A ponieważ gościu nie widział, gdzie dokładnie położył bombę, jedyne co mógł zrobić, to tylko strzelać w ślepo i liczyć na to, żeby mnie trafił. I ewentualnie po liczbie trafień mógłby tylko stwierdzić, czy gdzie jestem albo mnie nie ma, prawda?
Ona...
Ja strzelam.
Jeszcze jeden jest tam dalej we wnęce. Właśnie tu. Dokładnie. Jeszcze gdzieś jeden jest. Gdzieś tam strzelają, ale nie wiadomo gdzie. Chyba że na górze jest. No i elegancko. No to koniec, moi drodzy. Tak więc tak właśnie wygląda linia ognia. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne pytania, ja bardzo chętnie zapraszam. A tymczasem do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!